Cześć, witam Was na kanale ROOTBLOG. Kiedy myślimy o odkurzaczu bezprzewodowym, w głowie mamy firmę Dyson. Jest to firma, która zasłynęła z największych innowacji w tym segmencie, no i jest najdłużej obecna na rynku, jeśli chodzi o odkurzacze bezprzewodowe. No i dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania, do przetestowania odkurzacz bezprzewodowy, który ma wbudowany laser w szczotkę, który potrafi wykryć najdrobniejsze drobinki kurzu w naszym domu. No i przed Wami Dyson V piętnaście. Zacznijmy sobie od budowy samego urządzenia i tej stacji dokującej. I tutaj duży plus dla Dysona, dlatego że w większości odkurzaczy dostajemy zasadniczo taką stację dokującą, którą przytwierdzamy do ściany. Tutaj oczywiście ona też jest. Dla osób, które nie chcą nic przykręcać do ściany albo nie mają miejsca, jest dedykowana stacja dokująca, która raz wygląda bardzo estetycznie, a dwa, że jest bardzo praktyczna, dlatego że w bardzo łatwy sposób możemy ten odkurzacz tutaj zamontować. Dodatkowo mamy tutaj miejsce na zapasowe szczotki, akcesoria, więc naprawdę wygląda to ładnie. No i tutaj z tyłu mamy kabel, który podłączamy do prądu, no i automatycznie odkurzacz nam się ładuje. To jest duży plus i tutaj znowu Dyson pokazuje, że jakby rozumie klienta i wyprzedza konkurencję chociażby właśnie w prostym temacie, jakim jest stacja dokująca. Ale nie to jest najważniejsze, przejdźmy do samego odkurzacza. Zaczniemy sobie od budowy samego odkurzacza. Tutaj mamy wygodną rączkę, za którą trzymamy sobie nasz odkurzacz, no i tutaj w dolnej jego części mamy akumulator. Akumulatorów w zestawie mamy dwa. Jeden wystarczy mniej więcej na sześćdziesiąt minut sprzątania, cały czas pokazuje się nam na wyświetlaczu, który informuje nas w zależności od trybu i intensywności sprzątania, jak długo jeszcze możemy sprzątać w danym trybie. Akumulator wymieniamy w bardzo prosty sposób, tutaj od spodu naciskamy na czerwony przycisk, wysuwamy, no i żeby go zamontować, robimy dokładnie to samo. I akumulator jest gotowy do działania. Wygodna wymiana pozwala przedłużyć czas sprzątania, a dwa akumulatory pozwalają posprzątać naprawdę dużą powierzchnię. Jeśli chodzi o przód odkurzacza, tutaj mamy bardzo nowoczesną budowę. Bardzo duży zbiornik, dzięki temu filtr się nie zatyka i kiedy odpady znajdują się w jego dolnej części, mimo wszystko cały czas mamy pełną moc ssącą. W innych odkurzaczach zasadniczo mamy dużo krótszy ten zbiornik, który przykrywa się z filtrem, no i kiedy na przykład mamy bardziej zapełniony zbiornik z odpadami, to po prostu siła ssąca jest mniejsza. Dyson o tym pomyślał i dzięki właśnie zastosowaniu dłuższego zbiorniczka, a także technologię Root Cyclone, mimo tego, że to fajnie akcentuje i ten odkurzacz wygląda nowocześnie, to też pełni funkcję praktyczną. Dzięki zastosowaniu tej technologii jesteśmy w stanie cały czas zasysać brud z tą samą siłą ssącą, niezależnie od zapełnienia zbiornika. Kiedy włączamy odkurzacz i przerywamy sprzątanie, to słyszymy właśnie charakterystyczny dźwięk, który właśnie pochodzi z tych czternastu cyklonów, które są umiejscowione w tym miejscu. Na górze mamy filtr, który bardzo łatwo możemy zdjąć. Przekręcamy, wyciągamy, to wszystko chodzi bardzo płynnie i czuć rzeczywiście, że mamy do czynienia z wyższą jakością. Od razu na ekranie pojawia nam się animacja.
I kiedy założymy filtr, odkurzacz jest gotowy do sprzątania. I tutaj standardowo w każdym odkurzaczu mamy podany stan baterii oraz tryb sprzątania, natomiast Dyson poszedł o krok dalej. Te wszystkie wskaźniki, które tu widzicie, to właśnie statystyki, jak grube cząstki zebrał odkurzacz i w jakiej ilości. Dzięki zastosowaniu laserowej szczotki mamy możliwość zobaczenia, jak efektywne jest nasze sprzątanie. No i tak na przykład jak mamy słoneczny dzień i widzicie na podłodze kurz podświetlony przez słońce, to właśnie Dyson zastosował tutaj laserową technologię, która dokładnie w ten sam sposób podświetla podłogę, dzięki temu poprawia dokładność sprzątania, a dzięki umiejscowionym czujnikom podczas zasysania brudu automatycznie mamy statystykę, w jakiej ilości został wciągnięty ten kurz. I rzeczywiście fajnie to obrazuje, jak wiele cząsteczek, których nie widzimy, zostało posprzątanych właśnie przez nasz odkurzacz. Poza tym wyświetlaczem mamy oczywiście możliwość wybrania trybów. W trybie auto odkurzacz automatycznie zwiększa lub zmniejsza moc w zależności od ilości brudu i do tego też używa lasera, dlatego że zasadniczo odkurzacze mają po prostu wykrywanie dywanów. Tutaj Dyson poszedł o krok dalej i na przykład kiedy macie większe zabrudzenie nawet na kaflach, to on jest w stanie podnieść tą moc, bo wie po prostu, że jest zapotrzebowanie na wciągnięcie większej ilości cząsteczek. Kiedy przytrzymamy przycisk dłużej, wchodzimy do menu, gdzie możemy wybrać język, włączyć, wyłączyć alerty, właśnie włączyć tą statystykę o liczbie cząsteczek, zwiększyć lub zmniejszyć czułość silnika, a także wrócić do menu. Kiedy zaczniemy sprzątać, automatycznie w danym trybie odkurzacz pokaże nam, ile jeszcze możemy sprzątać dokładnie z taką mocą. Tą część odkurzacza mamy prawie całą omówioną, zostało nam tylko opróżnienie naszego zbiorniczka. Tutaj Dyson także to fajnie przemyślał. Jedyne co trzeba zrobić, to odłączyć szczotkę. Następnie za czerwoną wajchę pchamy do przodu. Zbiornik sam nam się otwiera. Następnie do góry, zamykamy i dzięki temu jesteśmy w stanie opróżnić ten zbiornik bez brudzenia sobie rąk. Idąc dalej mamy rurę i zaczynamy sobie od przeglądu szczotek. A jest co przeglądać, bo w zestawie otrzymujemy ich całkiem sporo. Zaczynamy od szczotki, która jest z laserem. Tutaj Dyson chwali się, że opracowywał bardzo długo to, w jakim położeniu ma się dokładnie znajdować laser, tak żeby wykrywanie kurzu działało jak najlepiej. Cała technologia wykrywania kurzu polega na tym, że poza laserem mamy także czujniczek piezoelektryczny, o który uderzają cząsteczki i na tej podstawie jest oceniana ich grubość. Tutaj mamy aktywne włókno węglowe, które pozwala jeszcze bardziej sprzątać właśnie te drobne cząsteczki. Szczotka jest bardzo ruchoma w wielu zakresach i chodzi bardzo płynnie. Mamy tutaj dodatkowe kółka, które pomagają nam ją jeździć, dodatkowo ślizgacze, które pomagają nam sprzątać. Dzięki temu naprawdę prowadzenie tego odkurzacza jest banalnie proste, mega wygodne i w ogóle się przy tym nie męczycie. Oczywiście jeśli nie chcecie używać lasera, możemy to wyłączyć jednym przełącznikiem. Kolejną szczotką jest szczotka antystatyczna, która jest szczotką dużą i pozwala na przykład na sprzątanie kanap czy dywanów, które są po prostu wielkopowierzchniowe. Z zalet oczywiście budowa szczotki, która pozwala na sprzątanie właśnie takich powierzchni, o których Wam wspomniałem. Mamy tutaj miękkie oraz twarde włosie. Bardzo fajny zabieg to także możliwość zwiększenia oraz zmniejszenia wysokości. Dzięki temu zwiększamy lub zmniejszamy nacisk szczotki na, na naszą powierzchnię.
Miły akcent to dodatkowe bumpery, które są wykonane z materiału. Dzięki temu nie zniszczymy naszych mebli podczas sprzątania. Szczotka tutaj ma dodatkowo jeszcze gumę, która dodatkowo dociska do sprzątanej powierzchni, tworząc podciśnienie i dzięki temu brud zasysany jest z większą efektywnością. Oczywiście jeśli chodzi o regulację, tutaj także jest bardzo dobrze oraz jest płynnie regulowana w pionie. Ta szczotka dodatkowo posiada system monitorowania oporu na powierzchni, dzięki temu odkurzacz jest w stanie automatycznie dobrać daną moc w trybie auto do danej sprzątanej powierzchni. Kolejną szczotką, z którą spotykam się po raz pierwszy w bezprzewodowych odkurzaczach, jest szczotka do sprzątania sierści oraz włosów. Cały patent polega na tym, że tutaj mamy taką śrubę, która automatycznie przemieszcza zawinięte włosie w szczotkę, transportuje ją w tą część szczotki, a następnie do zbiorniczka z odpadami. Dzięki temu nie musimy tej szczotki czyścić, ona ma tutaj tylko małe, twarde włosie. Ta szczotka także świetnie sprawdzi się podczas sprzątania kanap i innych powierzchni, natomiast jej główną zaletą jest specjalna budowa, która przypomina nam śrubę. Dzięki temu nie musimy martwić się o plączące włosy. Oczywiście także ruchoma część, która pomaga nam lepiej przylegać do sprzątanej powierzchni. Oczywiście dodatkowo mamy jeszcze cztery dodatkowe końcówki do sprzątania różnych zakamarków. Klasyczna, do sprzątania na przykład za fotelem w samochodzie, czy w bardziej utrudnionym miejscu w domu. Mamy szczotkę z twardszym włosiem, mamy szczotkę z miększym włosiem i także szczotkę, która przypomina nam zmiotkę i także jest z miękkim włosiem. Ostatnim elementem zestawu jest przedłużka zginająca, która pomaga nam efektywniej sprzątać na przykład pod łóżkiem. W normalnych okolicznościach wyglądałoby to tak, że chcąc posprzątać jakąś powierzchnię, musiałbym kucnąć, w ten sposób spróbować wjechać pod jakąś szafę, a i tak, jak widzicie, budowa odkurzacza nie pozwoliłaby mi po prostu wjechać. W pewnym momencie zatrzymałbym się pewnie tutaj i już dalej nie posprzątał. Dzięki temu robimy to w ten sposób. Wpinamy, zginamy i ja w tej chwili mogę totalnie na płasko wjechać pod jakiś stół, czy też na przykład kanapę. Jest to bardzo wygodne, nie dość, że wydłuża bardzo ramię, bo jestem cały czas przy podłodze i mogę wjechać bardzo daleko, no to jeszcze nie muszę się schylać i robić jakichś dziwnych akrobacji, a na przykład dla wyższych osób to będzie też fajna przedłużka, żeby odkurzacz trzymać jeszcze wyżej. Tyle jeśli chodzi o teorię. Przejdźmy do naszego testu praktycznego. Standardowy tor, czyli nasz dywan, kafle, no i oczywiście parę zabrudzeń. Herbata, drobne zabrudzenie, czyli kawa. Zaczynamy oczywiście tryb auto. Od kafli włączamy odkurzacz. I już zobaczcie, że zwiększył moc, ponieważ wykrył większą ilość cząsteczek. Posprzątał, ja się nie ruszyłem, więc moc została zmniejszona. Dalej zaczynam sprzątać i już jest zwiększona.
Z kaflami odkurzacz poradził sobie bez problemu. Teraz czas na dywan. Końcówki specjalnie nie zmieniam, bo wiem, że da sobie radę. Tak prezentują się statystyki naszego sprzątania. Oczywiście najwięcej było największych cząsteczek, osiemdziesiąt trzy miliony. Następnie według wskazań na wykresie. Odkurzacz mierzy ilość cząsteczek piętnaście tysięcy razy na sekundę. Jak widzicie, pojemność zbiorniczka jest na tyle duża, że te odpady, które były przed chwilą na podłodze, nie zrobiły na Dysonie większego wrażenia. Jeśli chodzi o moc ssania, wynosi ona dwieście czterdzieści R watów, pojemność zbiornika to zero przecinek siedemdziesiąt sześć litra. Dla porównania w przeciętnych odkurzaczach jest to około pięćset pięćdziesiąt mililitrów, czyli mamy tutaj około dwieście więcej. Czas pracy na jednym akumulatorze, oczywiście w zależności od trybu, w trybie eko do sześćdziesięciu minut, czyli tak jak już mówiłem, dwa akumulatory to prawie dwie godziny sprzątania. Jeśli chodzi o moc sześćset sześćdziesiąt watów, waga trzy kilogramy, a żeby naładować jeden akumulator do pełna, trzeba poświęcić na to cztery i pół godziny. Podsumowując, Dyson V piętnaście to najbardziej inteligentny, wydajny i dokładnie sprzątający odkurzacz, jaki miałem okazję testować. Wyposażony w szereg najnowszych technologii, których nie spotkamy w innych tańszych odkurzaczach. Gdybym miał się do czegoś przyczepić, to przede wszystkim cena. Jest to odkurzacz dosyć drogi, natomiast płacimy za technologię, dokładność sprzątania i rzeczywiście jest to widoczne podczas użytkowania tego odkurzacza. Dodatkową wadą jest to, że cały czas musimy trzymać wciśnięty przycisk, żeby odkurzacz odkurzał. No i jeszcze brakuje mi, jeśli już mówimy o takiej ilości dodatków, jaką ma Dyson, takiej giętkiej rurki, przedłużki, która pozwoli na przykład właśnie włączyć odkurzacz i posprzątać dokładnie zakamarki, żeby nie musieć trzymać w ręku całego urządzenia. Poza tym oceniam odkurzacz bardzo dobrze. Laserowa technologia sprzątania wraz ze statystykami jest w stanie zobrazować nam, jak dużo kurzu mamy w mieszkaniu, nawet kiedy po prostu nie widzimy go gołym okiem i wydaje nam się, że jest czysto. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie mi znać, co sądzicie o najnowszym Dysonie V piętnaście. Jeśli macie do nas jakieś pytania, oczywiście zapraszam Was do po prostu komentarzy. A my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale ROOTBLOG. Czołem!